Zostawiłeś mi je, nie mówiąc nic. Zrobiłeś je, nie robiąc nic. Wyrywałeś stare, a tworzyłeś nowe. Przyznam ci się, że twe przeliczyło się. Zostały takie za czarne. Rysa szkła zostały mi po tobie. One nigdy nie zwrócą się. Moje rozbite okno błaga o litość mnie. Rysy szkła zalane już są. Rysa szkła. Rysa szkła. Szkicowałeś je każdego dnia. Przyznam, że wpadałem w każdą twą rysę. Rana niczym nóż poharatany. Obiecywałeś uczciwość, a zostały potem tylko te. Rysy szkła zostały mi po tobie. One nigdy nie zwrócą się. Moje rozbite okno błaga o litość mnie. Rysy szkła zalane tu już są. Rysa szkła. Zbierałeś kawałki z nich, zawijałeś je wśród gwiazd. Naiwnie budowałeś je, aż w końcu skruszyły się. Prawdziwe dało mi krwawy znak. Rysy szkła zostały mi po tobie. One nigdy nie zwrócą się. Moje rozbite okno błaga o litość mnie. Rysy szkła zlane już są. Rysy szkła. Och, są na oknie. Och, są za duże. Och, są oblane krwią. Te rysy szkła. Rysy szkła.